Chodź tam ida Kuba.
Na mida? O to czekaj, to ja się muszę wrócić. Ale co ty masz?
Nic.
Jak masz A W P, to nie ma opcji, ja M S G tylko. O, widziałem cię chyba.
Zabiliście mnie sami, no.
No i mnie zabił, ale drugiego zabił.
No bo widziałem twój łeb wcześniej.
No ale ci kolegę zajebałem.
Uff.
<laughs> Nie, ale
Okej, to co, jeszcze raz mida chcesz?
Tak.
Okej. No nie.
No zapraszam, no, na mida.
Nie.
Masz farta.
Dostał. Widziałem numerek.
<laughs> Trollowani.
Nie wiem.
A więcej tych smoków. Trzy smoki na shorta poszły w to samo miejsce.
Tak? Bo ja jeden rzuciłem taki, co zwykle na turniejach. Leci. Palą mnie!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ilu was to... <laughs> Ja się spodziewałem...
Yy, raz, dwa, pięciu.
Właśnie trzech tam stało przy szofie, przy tej ścianie.
No! Nie, dobra, bo to się otworzyło, dobra. Walić to.
Ty tego nie masz na... A bo ty wszystko kompresujesz do jednej warstwy?
Zrobiłem już, bo myślałem, że to będzie, wiesz, końcowa.
X D.
Wcześniej miałem oddzielnie wszystko. E, to zrobimy tak. No, tylko... Nie, dobrze się zrobi. No dobra, to robimy teraz stary temat, to to samo.
Jesteś popierdolony!
Dodali. piętnaście dni temu. No takie kanały w sensie.
Voxel mapa się wrzucało do plików.
No.
Chyba. Instalowany.
Tylko na Lunarze nie masz modów, od razu mówię jakby.
Uuu. A co Lunar ma w sobie już?
Na żadnym kliencie nie ma. Eee, nic.
Chłopcy z awatarem Hitlera wygrał.
No bo to jest właśnie antycheatowski jakby klient, tak bardziej.
Ta, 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 ta. I tak więc tak, czekaj.
Bo dobra, nie, jednak nie. Nie no, trochę, albo dobra, jak chcesz. I, I ten pomnik uchwycił nawet.
<laughs> Dobra, niech będzie z pomnikiem.
E, zapraszam tutaj. <clears throat>
Ty, jak to przez te czarne szyby, wypatrz jak to wygląda przez czarne szyby.
No wiem. Koniec świata normalnie. <laughs> X D.
The end. Przepraszam.
Ale nie, nie, nie spodziewałem się, że tak dobrze ten L G Craft, w sensie napis będzie wyglądać.
No jest git.
Nie jest rozpikselizowany prawie w ogóle.
Już zrobiłeś? Bo się kręcisz.
No właśnie się ustawiam, żeby dobrze było. Już. O, ale mam miejsce na screenka, o kur...
E, no, nas, <laughs> Kacper.
No.
Na Olimirze już na czasie pisze, że ja mam W H.
No to się pilnuj.
No.
Bo i teraz będą zgłaszali i będą się sprawdzali admini.
No tego reportujcie. Ja.
Można takiego cinematika zrobić, takiego gdzieś tak, wiesz.
Ja powtórki co chwilę zapisuję, także wiesz.
Włącz.
E, się pot, e, ja potem zrobię. Spokojnie, w sensie ja mam mody do, do tego specjalne, do tego. Do tego właśnie, do tego specjalnie, do tego. Shadowek.
Wow, nie myślałem, że do ten, dojdę do tego momentu. Parę dni temu w C S A w ogóle nie grałem, nic nie potrafiłem, a teraz na serwerze społeczności mnie wyzywają od W H. <laughs>
Mojo, mojo, tu, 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 tu. Obym sobie powtórki bez głosu łączył.
Nie lubię B-upsów strasznie pikać, bo to jest dużo takich miejsc, gdzie C T mają jakby skrzynie i tak dalej, w które się mogą wtopić ich player modele. No, no czasu nie ma.
Pam, pam, pam,
Gdzieś ty
Jezu.
parara, pam,
polas.
Taki debisz tam wjebał.
parara, pam, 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 pam.
No i nie mam spray jeszcze. Uh! Kolejny. Dychaj. No nie, mój kill. <laughs>
Under jeszcze.
Plec od apsów.
<laughs> pięć H P ma, jak on kurwa nie zginął, do ciebie już mówię.
Tak?
<laughs> No.
<laughs> No. <laughs> Miałem chwilę, musiałem ogarnąć, że on tam idzie. Kurde. A i fart jeden. No nie, <laughs> to jeszcze ty byłeś, no nie. Dobra, wylotuję.
No tak, już o mnie, o mnie wiedzą, ale na początku jak jeszcze adminem nie byłem, to chłopie. Już jaki płacz był?
No. A jeszcze gorsza sytuacja.
Ej, trzeci poziom, co on robi?
Jak ty w C S a grałeś, jakich na świecie jeszcze nie było.
No.
Leży, jeden. Dobra, fleszyk. Biorę kałacha, pik. I leżysz. Kurwa. Leży.
O, ho, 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 ho.
Ej, ej, ej!
Co?
Co pali?
A ty już bijesz? A ty jesteś u mnie już. O, nóżki. Eee, chyba czysto, oprócz pałacu, ale z pałacem sobie poradzą. Dorośli są. Ło, ale ładny. Bany hop, pójdę mi da.
Gdzie jesteście?
Lol.
W jakim teamie?
No, tero...
W C T.
Znaczy, na tero.
C T eee, i tak końcówka meczu to...
Na tero, czyli wanty. No, flash więcej się nie da?
Siedzisz na górze? Nie siedzisz.
No dobrze, bo lubię bardziej C T chyba.
Daj mi A W P.
Ja C T o wiele bardziej lubię pod y, sensem strategicznym rozgrywki.
Więcej fragi, fragów się robi po C T, dlatego bardziej lubię.
Co robi chłop na C T?
O!
Z double jump można do okna wejść bezdźwięcznie, że tak.
O! Nie umiem, nie umiem, nie umiem. Oficer stary lesie.
<laughs> No właśnie, nie zwracam uwagi na to, jak oni się nasuwają, ale każdy ma jakoś inaczej. Ja naj...
Shadowka znokaut, Shadowka znokautowałem przed chwilą.
No, <laughs> no ja starą Lesia najebałem.
Myślałem, że sobie tylko żartujecie, ale teraz uświadomiłem sobie, że jesteście po prostu idiotami. <laughs>
Daj mi masło. Y, Nie, hajs. Pa, widzisz tego nekromancera? Pa, pa, szybko, szybko.
No.
Ona wygląda jak kurwa Krystyna Pawłowicz, bez kitu.
<laughs> Jedno.
To mógłbyś usunąć i by było lepiej.
Dzisiaj dopiero pierwszy raz.
Shadowek. Na speedrun cztery trzeba było iść na rok. Paweł, po co ci ona? Masz Lesia.
No właśnie, po co ci ona?
Właśnie.
Masz mnie, kurwa.
Nie no, jak się.
Lesiu, jak się zatwerkuje, to kurwa. Ja nie, nie zapomnisz tego do końca życia.
Kurwa, przecież ja większą dupę od niej, ja pierdolę.
Tyle ci powiem.
Czekaj, co? Jak przydzielić strażnika do tego, do trasy?
Do patrolu? E, czekaj, już zrobiłeś teraz patrolową?
O!
Nie tak! <laughs> Nie zaznaczasz, klikasz raz na trasę, na jakiś punkt. Całe więzienie przydzielił do patrolowania holding cella. <laughs>